Cześć, jesteśmy w Pan tu nie stał, w magazynie Pan tu nie stał w okresie przedświątecznym. Chciałem złożyć e, życzenia
Może bardziej z okazji nadchodzących świąt na przykład.
z okazji, z okazji nadchod... Dobra. Z okazji nadchodzących świąt w imieniu całej ekipy Pan tu nie stał chciałem złożyć życzenia... Kur... No ale jak mamy tutaj to, mamy te życzenia... Październik jest siedemnaście stopni, nie wiem w ogóle tych życzeń złożę.
Spróbuj, spróbuj jeszcze raz, spróbuj jeszcze
Dobra, jeszcze raz, dobra, jeszcze raz.
Dobra, a z oddechem do tyłu.
raz. No, to nie jest aż takie trudne.
Słuchaj, jak ma być wszystko prawdziwe, to powinniśmy to nakręcić w grudniu, a nie w październiku. W październiku piętnaście stopni jest, piętnaście...
No, ale potem nie zdążymy z produkcją, Maciek.
Dobra, dobra, to jest to...
No, ostatni raz spróbuj.
Yy, nie wcinam się w scenariusz, ty wiesz jak to...
Akcja.
Cześć, jesteśmy w Pan tu nie stał. Z okazji zbliżających się świąt w imieniu swoim i yy, firmy... Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, sekunda, popracujmy, może jakiś, znajdźmy patent na twoje ręce, bo teraz jesteś taki, wiesz, zgniatający.
Teraz zgniatający. Mi się strasznie pocą ręce.
Może jakiś taki, taki jest za bardzo chyba polityk, polityk, ale no, Łuki, jakby miało sens?
No wiem, wiem, nie może być tak, no.
Ja uważam, że to, co najlepiej działa generalnie w kinie, to ode mnie dla ciebie. A oglądałeś kiedyś jak pod wodą?
A, że tak bardziej. Na pewno nie zamykamy się, nie zamykamy
Tak,
Nie, wiem, wiem,
się.
nie, nie, nie zamykaj pozycji, bo ty jesteś otwarty.
wiem.
Ode
Tak.
Ani tego z...
mnie dla ciebie. I możesz taki tłumaczący być, taki... O, empaty...
Empatyczny.
O, o, empatyczny.
Empatyczny, no.
No.
Czekaj, zrobię ten swój uśmiech firmowy.
I na tarczy w lewo. O, no to, to, to jest to. Wiesz co, ale to możesz w drugim zdaniu ten uśmiech zrobić. Zacznij o.
Akcja.
Cześć, jesteśmy w Pan tu nie stał. Z okazji zbliżających się świąt ch- chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale było super, to jest to.
Ale, do, nie, bo ja, kurde...
Dobrze było, dobrze było.
Dobrze było?
No, krócej.
Krócej. Dobra, dobra, dobra.
Krócej, no. Akcja.
Wesołych świąt. Ko-
Co jest, powiedz mi, Maciek, co się dzieje?
No nie wiem, kurde, Krzysiek, bo ja nie mogę tak, to musi być, wiesz, naprawdę to musi, powinniśmy kręcić w grudniu, no. Wiem, że mamy to nakręcić, ale ja nie mogę tego tak...
A wiesz co ja myślę? Że mogłeś, że mogłeś w jakimś w miarę małym nakładem energii i pracy ym, pomyśleć, jak tu stworzyć o, chociaż odrobinę tego nastroju świątecznego. Co moglibyśmy zrobić, żeby było trochę bardziej świątecznie tutaj? Co ci się kojarzy ze świętami?
No, jak rodzice pytają, czemu Gucio nieochrzczony i że jest niegrzeczny, bo nieochrzczony. Później ojciec każe pić wódkę, a ja nie lubię wódki pić. Święta.
Mhm. A co jeszcze?
No...
No nic więcej.
Czy po pierwsze to ci współczuję, a po drugie to czy kojarzy może coś takiego prostszego, jakieś na przykład dekoracje, które moglibyśmy powiesić?
A, no wiesz, w ogóle o tym nie pomyślałem.
O.
Tak, tak, tak.
No, nie traumy twoje osobiste.
Czapeczka, dekoracje. Yy, strój Mikołaja taki mam.
No dobra.
Mam taki strój Mikołaja. To był po wujku, ale będzie dobry.
No więc pięć minut przerwy dla ciebie.
Nie, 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 nie. Tam gdzieś na sali to było. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 nie. O, tam są.
Dobrze, to ja przygotuję te naklejki albo
Świąteczne. Krzysiek, pomóż mi weź. Świąteczne.
Ej, sztos.
Na te w grudniu, widzisz, bo są różne przecież święta. Wygląda na ulicy.
O kurde, masz strój Mikołaja.
No mówiłem, że mam strój Mikołaja.
Maciek się ubierze i będziemy powtarzali po prostu tą scenę tam.
Tak.
Tak?
No nice.
No.
Ale to co, tu się przebierać? No, no to...
No, no tutaj będzie szybciej, no.
Dobra. Weź, weźmy. Nieźle, nie? Tylko chyba jakiś pasek mi trzeba, bo chyba będą te spodnie spadały. Co?
Wiesz co, czekaj, znajdziemy jakieś zdjęcie świątecznego Mikołaja w internecie.
Ko kokardę? No blisko, nie?
Tutaj, tutaj, tak. To z Wikipedii, więc to jest najbardziej rzetelne. Nie no, super to <laughs> wygląda.
Nieźle, nie? Jest klimat?
Jest zajebiście, no.
Jest klimat. Jest klimat, no.
Jest klimat, no.
No i co? Jak?
Jak myślicie, dziewczyny, to, to obleci to, czy nie?
Yy, wracamy, wracamy do, wracamy do życzeń.
Ja jestem zadowolony.
Jak ci się kręci dzisiaj?
Siermierznie.
No. Jak zwykle.
Jak zwykle, no.
Musimy sobie pogadać przy szambie. C B D, nie T H C.
A myślałem, że szczerze mówiąc, że po prostu proste życzenia świąteczne to będzie coś, co wyjątkowo się uda po prostu.
Ja wiedziałem, że to się nie uda, bo już się pięć razy nie udało, także wiesz, jakby nie wiem, czemu się miało za szóstym udać, ale
Hmm. Może się jeszcze uda.
może się jeszcze uda.
Dobra, słuchaj, e, mamy już strój.
Robimy te życzenia tak, jak tam na początku planowaliśmy, czy coś chcesz zmieniać?
No ale że co na przykład?
Jakiś motyw wymyśleć, żeby to urozmaicić odrobinkę, więc yy, nie wiem, możemy pomyśleć nad... Yy, ludzie różne rzeczy świąteczne robią, jakieś tam piosenki czasami śpiewają.
Ja już nie mam pomysłu. Dobra, w dobrą stronę, dobra, dobry, dobry kierunek, dobry kierunek.
Yy, ale z piosenkami też łatwo wejść w kichę, tak.
To może byście, kurde, tego lipdaba zrobili, no.
Nie,
Krzychu jest zajebisty w
Tak, tak.
błagam, nie,
lipdabie.
Ty, to spoko, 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 spoko.
nie, nie, nie.
Słuchaj, to jest szalone, to jest w stylu, to jest w stylu naszej firmy. Słuchaj, pokażemy to właśnie na czym nam zależy. Czy jesteśmy młodą, młodym, wiesz, dynamicznym zespołem, fajny zespół, to, to się świetnie później ogląda. Widziałeś te uniwersytety różne, te masarnie, to kurde zajebiście wychodzi.
Tak,
Widziałeś,
Ty też w
widziałem, widziałem.
widziałeś, widziałeś.
masarni przecież kręciłeś. To Krzysiek kręcił tego w masarni lipdaba.
Problem. To ty to robiłeś tego w masarni? No kurde, Krzysiek, to było mistrzostwo. Lipda w masarni? Zajebisty pomysł, zajebisty pomysł.
Bo to...
Idziemy w to.
To nie jest <coughs> tak łatwo.
W tej sieci spożywczej kręciłeś tego lipdaba przecież.
To nie jest tak łatwo zrobić.
Słuchajcie, yy, będę potrzebował, żebyście się tego nauczyli. Czapka, ten. Tu jest czternaście zwrotek. Tak, czapka jest taka jak moja, wszyscy będą tak zajebiście wyglądać. Dałem ci tam ten.
Ale y, mam od razu pytanie, czy to jest obowiązkowe?
No, nie jest obowiązkowe, ale byłoby mi miło bardzo, jakby... Jakby wszyscy wzięli udział. Będzie, wiesz, dynamicznie, dynamicznie.
To może podzielimy, kto co śpiewa, żeby nie trzeba było się wszystkiego uczyć.
Słuchaj, nie, no to, to już sobie tutaj wewnętrznie ten podzielicie. Niesiemy śmiercią i śpiewamy. Pada śnieg, pada śnieg, dzwoni dzwonki sań, co za radość, gdy saniami. Jak to gwiazdy roześmiane i piosenki to. Pada śnieg, pada śnieg, dzwoni dzwonki sań, co za radość, gdy saniami można jechać tam. Hej, pada śnieg, pada śnieg, a przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Przez białe drogi.
Dobra, Maciek, dawaj na pierwszą.
Ja się patrzę do kamery?
Tak.
Do kamery.
Chodzimy. Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat. Pędzi kurier z paczką, szybki niby wiatr.
Serio? Chcesz to wypuścić?
Takiego gniota? Lip-dub?
To był Krzyśka pomysł.
Krzyśka. Krzysiek ma super wpływ na ciebie, naprawdę. Coraz lepszy. Weź zdejmij to, naprawdę. Ja myślę, że po prostu przed świętami, telefonem się nagra jakieś życzenia, spontan i będzie dobrze, no. Wrzucimy na relacje i będzie ładnie, no. Idź to naprawdę teraz ogarnij i wróćmy do pracy, do roboty, no.
Czapki zbieram.
Ja ci swoje nie oddam. Co taki smutny jesteś?
Nie. No co, no... Nie będzie świąt.
Maciek, ale święta to nie są dekoracje. To ludzie, to my. <laughs> Nie martw się.
Chodźcie! Trzy, cztery.
Wszystkiego naj!